Witamy w kolejnym odcinku podcastu Dwójki rdzewieją. Jestem Galatolol i ze mną jest...
Xenir, dzień dobry.
I dzisiaj porozmawiamy o tym, co lubimy w, w grach osiemnaście iks iks. Po prostu będziemy wymieniali to, co lubimy na zmianę. Pewnie część się pokryje, część nie. I jakiś tam komentarz. No to może zacznij, to co ci się podoba w tych grach? I ko- a, i kolejność jest przypadkowa.
Kolejność jest tak kompletnie randomowa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, to na przykład jedną z rzeczy, która mi się podoba, jest to, że nie ma ustalonej w większości przypadków liczby rund, którą będziemy grać. Nie wiemy z góry, czy będzie trwało to pięć, siedem czy dziesięć rund. No i ten koniec jest właściwie sterowany tylko przez to, jak ludzie grają, co robią, jakie decyzje podejmują. I właśnie lubię to, że jest... No, znaczy też nigdy nie wiadomo, kiedy się gra skończy, bo może się skończyć bankructwem. Może się skończyć przez koniec banku, może się skończyć z innego powodu, no ale jakby na początku samym nie wiadomo, czy to, czy mam planować na pięć rund do przodu, znaczy planowanie pięć rund do przodu to w ogóle inna sprawa, ale chodzi mi o to, że nie wiem, ile to będzie trwać bez, z góry.
Mhm. No ale z drugiej strony, jak się gra, jakby, że tak powiem, poprawnie, to zazwyczaj na przykład trzydziestka trwa, jeśli nie będzie bankructwa, to trwa sześć, sześć S R-ów. I właściwie to jakby to często jest takie pozorne, bo i tak z grubsza wiadomo, ile będzie trwało. Tam plus minus jeden S R.
No tak, ale mimo wszystko lubię takie rzeczy w grach, że na przykład, że jest, nie ma określonej ilości rund, tylko jest, gramy do spełnienia warunku gry, jakiegoś warunku końca gry. Nieważne, czy to wypada w miarę tak samo, czy, czy nie, ale chodzi mi o samą tą ideę.
Okej. Dobra, to ja zanotowałem sobie krótki czas tłumaczenia. Mam na myśli, gdy gracze już znają system, to przecież to wprowadzenie nowej gry, o ile to nie jest gra, która się bardzo, bardzo różni, jest wyjątkowo krótkie. Tłumaczymy różnicę, co zajmuje nam zazwyczaj dwadzieścia minut. I mało tego, tak bardzo to lubię, że obecnie wręcz nie cierpię tłumaczenia w grach ogólnie. Jak gram w jakąś grę nieosiemnastkową i tam jest tłumaczenie trwające czterdzieści minut, to mi to doprowadza do szału. I sprawia to też, że osiemnastki są często de facto krótsze od zwykłego, cięższego euro. Jako że my się spotykamy, najwyżej przedstawimy różnicę, to tam zajmie parę minut i gramy, a tacy, co grają w Brassa czy coś, no to muszą to wszystko wytłumaczyć, co im zajmie ze czterdzieści minut. I no i potem gra też swoje trwa. Więc osiemnastki rozwinęły we mnie wielką niechęć do tracenia czasu na tłumaczenie zasad.
No ciekawe, znaczy na pewno ciężko się nie zgodzić z tym, że jak się zna powiedzmy tą trzydziestkę, to już będzie dużo łatwiej tłumaczyć. W sumie ja nigdy nie miałem problemu z tłumaczeniem gier, zazwyczaj wychodzi na to, o to ile to trwa.
Nawet nie chodzi o fakt tłumaczenia, tylko o, o konieczność czekania, aż to będzie wytłumaczone.
Mhm. Znaczy generalnie to jeśli gram z moimi nieosiemnastkowymi znajomymi, to wychodzi na to, że ja zawsze tłumaczę zasady, bo po prostu <laughs> lubię czytać instrukcje czasami. Jeśli są do jakiejś sensownej gry, bo powiedzmy. No, ale tak, no to zdecydowanie.
Okej, no to twój kolejny punkt.
W związku to jest poniekąd związane z tym, że mają podobne zasady, no to właściwie to jest jeden system, który ma bardzo dużo możliwości, które i te możliwości się zmieniają czasami, czasami zmiana jakiejś prostej zasady całkowicie zmienia grę.
Mhm. Ale jednocześnie grając w daną grę, uczymy się jakby gry we wszystkie pozostałe. Na swój sposób. Jakby nauczymy się tam przerzucania pociągów, albo czy, czy na pewno to opłaca, czy nie.
No tak, na przykład
Jakby możemy grać w grę, która nawet nie będziemy się do niej wrócić, ale coś tam z niej pewnie zostanie.
przede wszystkim myślę, że taką uniwersalną rzeczą jest budowanie torów i ogólnie takie powiedzmy jak dobrze budować tory, jak dobrze operować pociągami, żeby mieć z tego jakiś zysk sensowny.
No bo...
Nawet yy, no, powiedzmy, że w grach, które nie są operacyjne, to też przynosi zysk, bo na przykład w trzydziestce można bardzo w ciekawy sposób tam kilka firm na początku poprowadzić, żeby dały dość znaczny przychód, co nie jest tak oczywiste na pierwszy rzut oka.
Mhm. No, to, to, to był mój drugi, drugi punkt powiązany z twoim, no to teraz przejdę do kolejnego. Podoba mi się to, że te gry premiują, premiują jechanie po bandzie. Czyli co mam na myśli? I to, to, to jest, skorzystam z analogii stworzonej przez J C L A. Mianowicie mamy sobie biegaczy, którzy biegną jakąś taką trasą, gdzieś w górach, taką bardzo niebezpieczną trasą z przepaściami i w ogóle. I masz sobie biegacza, który po prostu biegnie w miarę dobrze, ale tak bezpiecznie, po prostu tak nie odstaje. On ma wrażenie, że, że robi, że, że, że robi dobrą robotę. I masz też drugiego biegacza, który biegnie na złamanie karku, po, po murku biegnie, przeskakuje gdzieś tam y, tuż nad krawędzią. I owszem, on ryzykuje dużo, ale ty możesz dużo zyskać. I może dać, że on spadnie w przepaść, czyli powiedzmy, że osiemnastka zbankrutuje, ale to on ma znacznie, to on jakby w ciągu, w ciągu tego biegu był bliżej wygranej niż ten, który bezpiecznie sobie biegnie tak, ale wolniej. I ta analogia bardzo mi się podoba, bo tak jest w osiemnastkach. Jakby bezpieczne granie, jeśli inni gracze grają dobrze, no to niczemu nie służy i jest nudno i też ten gracz czasem ma, ma poczucie, o, że przynajmniej zbankrutowałem, a to nie jest żadne osiągnięcie.
I jest nudno wtedy.
Jakby bardzo często ten, kto zbankrutuje, był w pewnym momencie bliżej wygranej niż ten, kto zajął drugie miejsce komfortowo. No to teraz twój punkt.
Jedną z rzeczy, która mi się podoba, są ogólnie To nie jest dość popularne pomiędzy grami, ale y, gry, które jakby umożliwiają zakup pociągu przy pomocy prezesa, mimo że firma ma pociąg, czyli na przykład tysiąc osiemset dwadzieścia osiem albo tysiąc osiemset trzydzieści dwa. Tam jest coś takiego, że jakby firma jest złożona z dwóch części i mogę stwierdzić, że ta część nie ma pociągu, więc muszę kupić pociąg, bo ma trasę, ale nie ma pieniędzy, więc muszę dołożyć ze swoich. O, moja firma teraz ma pociąg. Mogę sobie... O, jak mi przykro, twoje pociągi zardzewiały.
Tak, bardzo fajny mechanizm też w duchu tego jechania po bandzie, po prostu wydajesz własny, własną kasę po to, żeby na dłuższą metę być w lepszej sytuacji, ale na krótką w gorszej. Dobra, to ja teraz mam... No dobra, bo jeszcze dokończmy ten wątek. Ogólnie brutalność. Brak mechanizmów pozwala- pozwalających sztucznie odrobić straty. Konieczność połknięcia gorzkiej pigułki, czy na przykład w grze, gdzie mamy firmy wychodzące w kolejności, jedna jest słaba, nikt jej nie chce, no ale ktoś musi ją kupić. Mi się, mi się to podoba. Albo budowa gdzieś w górach drogi, gdzie i tak, gdzie komuś innemu pomogę budując to, ale to dla mnie ważne. No takie niekomfortowe sytuacje. No a co do tego braku mechanizmu nadganiającym, to po prostu tutaj każda, każda akcja ma znaczenie. Nie jest tak, że w połowie gry mogę w sztuczny sposób nadgonić lidera, bo tak, żeby, żeby każdy nikomu nie było przykro.
Tak, związane jest tym poniekąd jest taka jedna rzecz, którą powinno się według mnie stosować, jest to, że przedwczesne kończenie gry, gdy na przykład wiadomo, jak ktoś wygra. Wiele osób się przed tym wzbrania, bo chce koniecznie zagrać do końca, no ale są takie sytuacje, gdzie na przykład będzie to trwało godzinę, wszyscy wiedzą, jak to wygra, no nie wiadomo, jakie będą ostateczne wyniki, no ale właściwie no, gra została rozstrzygnięta i no, w pewnym sensie nie ma po co w ogóle dalej grać, żeby ulepszać sobie wioski. Po co? Żeby ulepszać sobie wioski o dziesięć? Żeby pojechać te dziesięć więcej?
Tak, to też mam na swojej liście. I to jest szczególnie złe tutaj, że jakby gra sama w sobie, to co robimy my jako przegrani, to, to nie jest jakieś ciekawe samo, bo w jakimś Eurosie to może, może być w miarę satysfakcjonujące, że tam coś tam zrobimy. Też mnie to teraz zaczyna denerwować jakoś, jak, odkąd gram dużo w osiemnastki, ale tam jeszcze mogę zrozumieć. Natomiast tutaj to się mija z celem.
Tak, nawet y, za to szanuję niektóre instrukcje, które mają bezpośrednio wpisane jako warunki końca gry, y, gdy jest już pewne, że ktoś wygrał, bądź tam w niektórych przypadkach też ludzie przerwają, jak ktoś, wiadomo, że ktoś jest kompletnym trupem, no żeby ta osoba też nie siedziała nie wiadomo jak długo.
Mhm. No i nie wykoleiła gry innym, bo to ona już jedne co robi, to robi kingmaking.
Tak.
Mm, no to... A, lubię robienie sobie krzywdy.
Nie wiem, lubię, gdy pociągi szybko rdzewieją, gdy kupujemy pociąg, który nie pojedzie, gdy bierzemy pożyczki, za które potem cierpimy, spłacając je. Gdy sprzedajemy krótko w siedemnastej i potem musimy to, to, to spłacić te dywidendy. Nie wiem, jakoś po prostu to mi się zawsze wydaje pociągające w planszówkach, a już we osiemnastkach jest tego mnóstwo.
Czyli, czyli lubisz podcinanie gałęzi, na której siedzisz.
No niejako, ale to też, to jakby to nie jest zrobione celowo, by sobie zaszkodzić, tylko to jest środek do celu, który jest nieprzyjemny. Czyli jest trochę jak to połknięcie gorzkiej pigułki.
W sumie w osiemnastkach jest taka jedna rzecz, która jest no, dość, powiedzmy, kooperacyjna, mianowicie budowanie torów. Tylko że to jest takie kooperacja, na, na której nie wiadomo, kto zyskuje. W sumie podobnie jest tak, jeśli chodzi o zwykłe planszówki, nie osiemnastkowe, podobnie jest w Brasie. Tam chyba jest największy poziom takiej y, kooperacji, rywalizacji, no bo tam jednak korzysta się z, z cudzych połączeń i na przykład z cudzych surowców, tam węgla i żelaza. No a tutaj wszyscy korzystamy z, z torów, które ktoś zbuduje.
No i nie dość, że z torów, to też na przykład nie musimy płacić za teren, bo on już zapłacił.
Tak, to też jest dość ważne. Dalej, co by tutaj... Yy, ogólnie to, to jest akurat ucechowa- cechą jednej gry konkretnie, mianowicie yy, rozwój od małych firm do dużych. Konkretnie mówię tutaj o tysiąc osiemset siedemnaście, no bo tam, tam według mnie jest to najlepiej zrobione, jeśli chodzi o taki y, rozwój, że mamy małą firmę, później ona się rozrasta, zwiększa swoją wartość, zwiększa swoją wielkość. No i jak do tej pory to chyba wydaje mi się, że jeśli chodzi o gry z mechanizmem tam przekształcania i merge'owania firm, to tam mi się najbardziej podoba. No ale to jest akurat powiedzmy cecha ogólna, ale uspecyfikowana pod kątem do siedemnastki.
Mhm. Okej, to w sześćdziesiąt siedem jest coś bardzo podobnego. Yy, I zobaczymy, czy będzie, <laughs> czy, czy, czy to co innego, czy sześćdziesiąt siedem ci się spodoba. Bo tam jest to, ale cała reszta już jest znacznie, znacznie łagodniejsza. Yy, więc myślę, że ten sam, sam mechanizm sam w sobie chyba nie, nie uratuje gry. No ale zobaczymy.
Dlatego na razie wspominałem tylko i o siedemnastce.
Okej, no to już trochę wspomniałeś o tym. Ogromna interakcja, wszystko jest wynikiem działań graczy. Czasem jest jakaś gra z jakimś tam czymś, czymś losowym w setupie, czasem jakiś tam powiedzmy eksport. Są takie drobne rzeczy, ale zazwyczaj wszystko, co mamy na planszy, jest, jest jakaś sytuacja finansowa, czy to graczy, czy to firmy, no to to jest w wyniku działań innych z nas. I czasem są to oczywiste rzeczy, czasem są to efekty motyla, kiedy coś tam zrobiliśmy i w rezultacie tam kilka tur później jest, jest coś dziwacznego. No strasznie mi się to podoba i to też sprawia, że ciężko mi się gra we współczesne Eurosy, bo tam jakby one wszystkie poszły w stronę wieloosobowych pasjansów.
I po prostu brakuje mi tego.
Tak, wieloosobowe pasjanse bardziej mam wrażenie, że na pewno nie we wszystkich, ale mam wrażenie, że w osiemnastkach to spełniają rolę takich gier po prostu operacyjne gry, ale
Tak, ale nawet, nawet, nawet wtedy jest jednak, jest jednak wyraźna interakcja choćby w tym budowaniu tras i blokowaniu się.
na pewno tak. Chociaż jakoś nie przepadam za operacyjnymi, czysto operacyjnymi grami, więc związane z poprzednią, z poprzednio wspomnianą brutalnością bankructwa. To jest też mechanizm, który jest, no, właściwie w zwykłych grach się tego nie znajdzie. Koniec gry, gdy ktoś po prostu tak bardzo mu nie szło, że aż odpadł z gry. Zazwyczaj, znaczy mechanizm odpadania samego sobie eliminacji graczy nie jest jakiś, powiedzmy, nieznany w innych grach, tylko że to zazwyczaj wygląda tak, że ktoś odpadł, no to gramy bez niego i ta osoba sobie siedzi i nie wiadomo co robi, albo może w sumie nawet iść od stołu, coś, coś innego sobie robić, nie wiem, poczytać książkę, cokolwiek. No a tutaj to w miarę w, w większości przypadków kończy grę albo kończy grę niedługo.
Tak, no niestety jest parę wyjątków, gdzie też jest eliminacja graczy, typu Irlandia albo siedemnaście.
No, my zazwyczaj wtedy robimy tak, że jak ktoś zbankrutował, no to po prostu kończymy grę.
No chyba że już jest końcówką, to wtedy okej. To podoba mi się coś, co w sumie niestety wielu osiemnastkowiczów tego nie docenia i odchodzi w zapomnienie, czyli minimalistyczny, przejrzysty wygląd. Bez żadnych fajerwerków graficznych, po prostu czarne kreski na białym tle, wszystko jest czytelne. No aprobuję to i, i jakby w tym minimalizmie jest siła i jest, jest w tym bogactwo.
No tak, zdecydowanie to jest dobra cecha, no bo mm, bardzo ułatwia przetwarzanie jakby optyczne stanu gry i no po prostu łatwiej się połapać we wszystkim, powiedzmy, jak są jak jest wszystko jasno widoczne, niż jak jest naćkane, jak nie wiem, jakieś mozaiki na, na mapie albo w ogóle nie wiadomo, na torach.
Tak, poza tym są, czas, są, są jakby osiemnastki, których wygląd doceniam, ale są mało przejrzyste tak naprawdę. I jakby jeśli zagramy w to raz, w sensie pojedynczą partię w ciągu dnia w dobrze oświetlonym miejscu, no to okej. Ale jak masz zagrać kilka partii z rzędu, cały dzień, cały dzień upalać yy, ze sztucznym światłem, to po iluś tam godzinach już po prostu się nie da przetwarzać tych takich ładnych plansz. I się marzy o takiej zwykłej, prostej.
Jeszcze jedną z rzeczy, którą mam tutaj wspomnianą jest, znaczy których mam zapisan, zapisanych w notatkach, mam mechanizm zamykania firm. On nie jest, nie jest bardzo jakby Bardzo popularny w, w grach osiemnastkach. No właściwie chyba więcej go, więcej gier go nie ma niż ma, tak mi się wydaje.
Mhm.
No i czy to jest zamykanie po prostu, że firma odpada, czy to zamykanie, żeby wróci, żeby można było ją później, później ponownie od, otworzyć, no to jest jednak mechanizm, który pozwala na pewne zabawy z, z giełdą, z kolejnością operowania firm i w ogóle z tym, że na przykład no, ta firma nie ma pociągu. No tak całkowicie przypadkiem znalazła się na lewo od pola, na którym by się zamknęła. Więc no niestety musi się przesunąć jedno pole w lewo, bo nie ma pociągu, ale musi mieć pociąg. No ale w sumie już nie musi, bo się właśnie zamknęła i się właśnie pozbyłem tego takiego problemu.
No już nie mówiąc o czterdzieści dziewięć, gdzie możemy komuś zamknąć, sprzedając jego udziały.
Tak, ale to raczej się trzeba... Jeszcze nigdy tego chyba nie widziałem, żeby... Nie, raz widziałem, przepraszam, raz widziałem.
No, trzeba stracić ostrożność, albo nie, albo na pewno nie, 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 nie nadganiać pociągów. Po...
Masz coś jeszcze ciekawego?
Tak. Podoba mi się wyścig pociągów, czyli Train Rush. Czyli coś, co mi się wydaje obowiązkowe w osiemnastkach i jest jakby ich siłą napędową. Czyli sterowany przez graczy organiczny wyścig, gdzie te pociągi wchodzą nowe, zamykają stare i tak dalej.
No taki postęp technologiczny właściwie to jest.
Tak, i jakby no, to jest dla mnie najważniejsza cecha osiemnastek. Jak widzę gry, które przy tym mieszają, to no denerwuję się. Typu najnowsza gra Loniego, tam jedyny sposób, by stracić pociąg, to jest odrzucić go z własnej woli. Jakby po, po co iść w taki ślepy zaułek, po co usunąć to, co najfajniejszego, no nie rozumiem.
Są też rzeczy typu koszty utrzymania pociągów, ale w sumie jeszcze nie grałem chyba w żadną grę, która by coś takiego wprowadzała.
Ja też jeszcze nie, ale tak.
Na pewno Hearthband to ma i to będzie jedna... To chyba będzie...
Jed-, jeden z prototypów J C L-a, jedna z nowych gier Mike'a Huttona i tysiąc osiemset czterdzieści do niego.
Tak, ale no, myślę, że najbardziej obiecujący z tego jest albo gra J C, albo, albo Hearthband, więc to zobaczymy jeszcze.
Tak. Choć ta nowa gra Mike'a Huttona też jest interesująca, bo czytałem ostatnio opis.
tysiąc trzysta trzydzieści trzy, jedna trzecia, tak?
Tak. Tam na przykład duże firmy posiadają małe firmy, które jeżdżą i płacą pół na pół i to jest jakby sposób pakowania kasy do dużych firm. Brzmi interesująco. Dobra, to ja... A to teraz twój punkt.
Dla mnie fajną rzeczą jest to, że znaczy to jest dość specyficzne co do niektórych tytułów, a raczej co do autorów, jest to, że niektórzy autorzy decydują się na upublicznienie swoich y, gier i można je sobie po prostu wydrukować. I według mnie to jest po prostu wolę mieć dostęp w taki sposób niż yy, nawet, znaczy w sumie inaczej może.
O tak, bardzo fajnie.
Chciałbym jeszcze, żeby Była możliwość y, kupienia sobie plików print and play do gier, które są też publikowane poda- do, pudełkowo normalnie.
Znaczy, podajcie mi zapłacić, nie musicie przysłać plików.
Tak.
My sobie sami zrobimy.
No, te pliki jednak się nie, czasami się nie nadają do niczego, no ale chodzi mi generalnie o to, że y, cieszę się z tego, że niektórzy autorzy udostępniają swoje pliki za darmo i chciałbym, żeby więcej ludzi tak robiło, nawet za opłatą.
Lepsze. No, bo tak to trzeba się ukrywać z tym, co mamy. Podoba mi się, to też odchodzi do lamusa, ale coś, co jest mniej wyraźne niż w Eurosach, brak nowych edycji, typu enta edycja jakiejś gry Martina Wallace'a <laughs> albo Phila Eklunda. <laughs> Nie, nie, nie lubię nowych edycji. I brak dodatków. I nowe edycje we Śląska niestety mają miejsce, jak jest tworzony nowy ten, nowy, nowe entry na B G G, to mnie to wkurza. Na przykład dwadzieścia cztery ma nowe entry, a tam jedna różnica to jest wywalenie pojedynczej kolumny w giełdzie, gdzie, gdzie i tak nigdy byśmy nie weszli. No a brak dodatków, no to nie ma jakby dojenia, jest zamknięta całość, kupujesz sobie gierkę i ona będzie taka sama za trzydzieści lat, mam nadzieję.
Dla mnie hitem, jeśli chodzi o dodatkowe entry na Board Game Geeku, jest to, że ktoś postanowił dodać tysiąc czterysta, tysiąc osiemset czterdzieści osiem Australię do jako jakoś nie wiem kiedy to się stało, jakieś parę miesięcy temu, ale tą grę teraz będzie dodruk- przedrukowywać G M T. Nic kompletnie się w niej nie zmieniło, nawet jedna zasada się nie zmienia, tylko po prostu oni drukują na nowo grę i ktoś postanowił do tego dodać nowe entry i co gorsza administratorzy Board Game Geeka to zaakceptowali.
To dość dziwne, bo wydaje mi się, że to jest wbrew regulaminowi.
Ta sama gra, tylko nowy druk właściwie.
No.
Bez żadnych zmian zasad. Jakby były jeszcze jakieś zmiany zasad, to bym zrozumiał. Tak samo podobnie jest nowe, nowe na Board Game Geeku entry tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt siedem tego nowego druku. Chociaż to może...
Tak, no tam to wynika z jakichś takich kruczków prawnych, w sensie kruczków w regulaminie B G G, że niby...
No bo to jednak jedno pudełko jest, to pewnie może dla, to pewnie dlatego.
Tak, ale jak dla mnie to, to nie powinno być jako nowe entry, tylko jako nowy wariant, bo entry mają też swoje warianty, gdzie możemy różne wydania dawać. No więc sześćdziesiąt siedem jest na B G G w trzech sztukach, jako dodatek, jako zwykła gra i jako teraz razem sześćdziesiąt jeden. Jakiś kolejny punkt masz?
No mimo, że to jest taki powiedzmy określony system, no to nadal powstają jakieś innowacje do niego. Na przykład, no w sumie mówiliśmy o tym w drugim odcinku, osiemnaście man, tam są w sumie zapożycz-, taka innowacja, że w sumie zapożyczona z innej gry, ale mianowicie z Age of Steam te po-, pożyczki dla graczy.
Yy, tak.
W sumie tam jest to, tam jest to rozwiązane jako udziały, ale powiedzmy, że to jest dość podobnie ideowo rozwiązane, bo też trzeba za to płacić jakby.
Mhm. Ja ogólnie też jestem za now-, now-, nowinkami, Ale tak jak patrzę na to, co ludzie sobie wymyślają, to jakoś nie zawsze czuję ekscytację. Jakieś osiemnastki z Pick Up and Deliver, czy jak w Age of Steam. Jakby mam wrażenie, że to trochę rozrzedza to, czym, czym jest ten gatunek. Więc tutaj mam takie mieszane uczucia, bo chciałbym, żeby były jakieś nowe rzeczy, typu coś na, na, na skalę krótkiej sprzedaży w siedemnastce, ale też takie coraz dalsze mariaże z euro, no już niekoniecznie mi się wydają takie interesujące.
No tak, zdecydowanie. Chodzi mi o takie rzeczy, które naprawdę coś zmieniają, a nie dodają jakąś pierdołę, która jest zupełnie zbędna.
No to ja jeszcze mam niszowy klimacik, to też jest w zapomnieniu, ale podoba mi się klimacik gier robionych chałupniczo w garażach przez autorów, którzy i potem je kupujemy, czy to, czy to komentując pod, na Twitterze, czy to komentując jakąś geeklistę. No, mam trochę żyłkę hipstera i lubię takie, takie właśnie, jak to nazywam, niszowe klimaciki. Tylko to też trochę odchodzi do lamusa. I masz coś jeszcze?
To chyba wszystko u mnie z mojej listy.
No to ja jeszcze na koniec y, lubię żetony pokerowe. Po prostu kręci mnie gra z nimi, podobają mi się. Przesiaduję na forum poświęconym żetonom pokerowym. Niekoniecznie polecam, bo to jest drogie hobby, powiedzmy. I już teraz mam trzy zestawy nie licząc tego, co sprzedałem. I czekam na czwarty, więc niekoniecznie jest to pozytywne, ale po prostu no, uwielbiam używać tych żetonów pokerowych. I ja w ogóle używam ich praktycznie w każdej grze, gdzie są pieniądze.
No ja odkąd jem, odkąd mam swoje, to też tak, też tak robię, bo są po prostu dużo bardziej wygodne. Nawet nie wiem, do Puerto Rico ich używam.
Dobra, no to to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę.
Do usłyszenia.